Profesor Stefan Pastuszka, nauczyciel akademicki, polityk, samorządowiec, obchodzi podwójny jubileusz 45-lecia pracy dydaktyczno-naukowej i 70. urodzin. Uroczystość, która odbyła się w Pałacu Biskupów Krakowskich, zgromadziła szerokie grono przyjaciół i współpracowników profesora. Życzenia złożyli mu przedstawiciele różnych środowisk, bo też jubilat znany jest z niebywałej wszechstronności.
Pan profesor pełnił funkcję szefa sejmiku wtedy, kiedy ten sejmik, jego kompetencje dopiero się dookreślały, bo to była druga kadencja samorządu województwa. Włożył wiele swojej społecznikowskiej pasji, ale przede wszystkim cechowała go taka bardzo duże wyczulenie na sprawy zwykłych ludzi, na sprawy maluczkich, ich często małe problemy, ale dla nich wielkie, którymi zajmował się pan profesor, o których interesy się upominał, dzwoniąc, odwiedzając wielu urzędników. Wspomniał o tym sam również, dziękując za współpracę chociażby dyrektorom szpitali.
Profesor do dzisiaj zawsze powtarza, że on jest nauczycielem. Pracował wiele lat jako nauczyciel, wiele lat pracował jako metodyk w Wojewódzkim Ośrodku Metodycznym. Tam też poznaliśmy się 20 dobrych kilka lat temu, gdy ja rozpoczynałam swoją przygodę z edukacją jako młody nauczyciel. Później, gdy ja już byłam dyrektorem, pan profesor był wówczas podsekretarzem stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ta współpraca wtedy się rozwijała jeszcze lepiej.
Profesor Stefan Pastuszka jest profesorem Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Wcześniej był rektorem kilku prywatnych uczelni, senatorem trzeciej kadencji, przewodniczącym Sejmiku Województwa drugiej kadencji. Na swoim koncie ma ponad 400 publikacji. Gratulacje jubilatowi złożyli przedstawiciele Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, gdzie obecnie pracuje Stefan Pastuszka, a także przyjaciele z rodzinnego Sienna i tamtejszego liceum, do którego uczęszczał.
Często odwiedza szkołę, interesuje się jej dokonaniami, jej życiem. Również jak w laudacji pana profesora Turkowskiego było powiedzianym, opracowuje historię Sienna, w której szkoła, sądzę, że znajdzie niebagatelne miejsce.
Przyjaźń z profesorem Stefanem Pastuszką wielu poczytuje sobie za zaszczyt. Ci, którzy go znają, podziwiają jego umiejętność zjednywania sobie ludzi.
Czy jest takim urodzonym, pogodnym optymistą. I to dzisiaj było też widać. Ma dystans do siebie, potrafi żartować, nawet często z własnego wzrostu. Wspaniały człowiek.
Profesor Stefan Pastuszka, dziękując rodzinie, przyjaciołom i współpracownikom, nie krył wzruszenia i już zaprosił wszystkich na kolejny jubileusz.